Jak się chronić przed boreliozą? Jak zapobiegać boreliozie? Niestety obecnie nie ma dostępnej szczepionki. Była dostępna w Stanach Zjednoczonych w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa, ale została wycof-, wycofana. Jedyną szansą, żeby zapobiec boreliozie, jest zapobieganie ukąszeniom przez kleszcze. I tylko to jest taka możliwość, żeby się przed boreliozą zabezpieczyć. Więc co należy robić? Oczywiście przestrzegać kilku zasad. Omijamy regiony szczególnie, w których jest szczególnie dużo kleszczy. Ubieramy się w ubrania zasłaniające ciało, zakrywamy buty, tak żeby po prostu ten kleszcz nie mógł dostać się do naszej skóry. Stosujemy środki, które odstraszają kleszcze, szczególnie te, które zawierają D E T. Chociaż nie wiemy, czy dostępność tych środków zawierających tą substancję jest w Polsce zbyt duża. Staramy się nie schodzić z dróg, ścieżek, nie chodzić po zaroślach, trawie, łąkach. Wiem, jak to brzmi, trudno to zrealizować. Nawet w warunkach miejskich kleszcze mogą być na jakiejś małej trawie, w parku, na placu zabaw, no ale niestety tam też są kleszcze. Gdy już byliśmy w miejscach zagrożonych, to kontrolujemy, czy nie mamy kleszcza. Sprawdzamy nasze ubranie, sprawdzamy całe nasze ciało, po prostu czy ten kleszcz jeszcze na nas się nie porusza, bo kleszcz mógł się po prostu nie wbić, nie pożywiać na nas i wtedy należy go usunąć. Usunąć, po prostu wyeliminować. Pamiętajmy po prostu, żeby jak najbardziej dbać o to, żeby tych kleszczy nie złapać, ponieważ to jest taka jedyna metoda zapobiegania boreliozie, czyli bardzo niebezpiecznej chorobie. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.